Witam serdecznie wszystkich Państwa podczas festynu z okazji Dnia Dziecka. Witam przede wszystkim dzieci, które przybyły do nas na stadion Gwarek przy ulicy Jagiellońskiej dwadzieścia cztery. Nie byłoby tego festynu, gdyby nie organizatorzy, a którymi są Klub Piłkarski Gwarek, Rada Wspólnoty Samorządowej Podgórze, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, Stowarzyszenie Przyjaźń Dom Rodzina, Grupa Harcerska Feniks i Akademia Malucha. Życzymy wspaniałej zabawy i wiele radości. Festyn z okazji Dnia Dziecka uważam za otwarty. Dziękuję bardzo.
Tym oto wystąpieniem prezes klubu piłkarskiego Gwarek otworzył festyn połączony z zabawą i różnorodnymi konkurencjami zorganizowanymi tego dnia wyłącznie dla dzieci, których na stadionie przy Jagiellońskiej było wyjątkowo dużo. Dzieciaki chętnie przystąpiły do konkurencji sportowych, które prowadziły i zorganizowały dziewczyny z trzecioligowej drużyny Gwarka Wałbrzych.
Gosia Lewandowska. Zapraszamy tutaj do odbioru nagród.
Głównie nasza drużyna brała udział i organizowała, organizowała, sędziowała, liczyła punkty w tych wszystkich konkurencjach. Myślę, że to był dobry pomysł.
Bieg na sześćdziesiąt metrów, na trzydzieści metrów między pachołkami, e, tam przeciąganie tej liny, e, łamigłówki z języka angielskiego, tańca i śpiewu.
A tam gdzieś pojechali, czy nie?
Pozostali współorganizatorzy również przygotowali wiele atrakcji dla dzieci w każdym wieku. Był nawet pokaz tańca i wspólny występ dziewczyn z uczestnikami zabawy.
Me a pum pum God, me no sky God, me no ground God. Me love God, 'cause me love pussy bad. Yeah. Got me come on home and drive man mad. Come let me take you on a pum pum chat. Girl from Trinidad and Baghdad. From Islamabad and girl from Mossad. Enough man and no girl, why them sad? Them here you get burned, that's why.
Do festynu zaangażowali się oprócz głównego organizatora K P Gwarek również między innymi Zespół Pracy Socjalnej Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej czy członkowie Rady Wspólnoty Samorządowej Podgórze.
Dzięki wspaniałemu, wspaniałej współpracy między Stowarzyszeniem Przyjaźń, Dom, Rodzina, co fundowały piękne nagrody, jogurty dla dzieci, współpraca z R W S-em, M O P S-em i tak samo grupą Feniks, harcerzy. Myślę, że nasza impreza się bardzo udała. No, trochę, trochę żeśmy się narobili, ale jednak efekt z tego był.
Mimo że tego dnia odbywało się w mieście wiele imprez organizowanych specjalnie dla dzieci, to na stadionie przy Jagiellońskiej pojawiło się około dwustu dzieci wraz ze swoimi rodzinami.
Uczestników ca- całej imprezy, która była zorganizowana, spokojnie mogło być w granicach czterysta pięćdziesiąt do pięciuset osób.
Za każdą z konkurencji, zarówno sportowych, jak i tych związanych z malowaniem czy twórczym myśleniem, dzieciaki otrzymywały nagrody.
Wiele, wiele dzieci było szczęśliwych z nagród.
Były darmowe kiełbaski, była darmowa wata cukrowa i ogólnie myślę, że się festyn nam udał.
Dzieci miały zajęcie, konkursy, zabawy. Uważam, że grono dzieci, które było, powinno być nadzwyczaj zadowolone.
Festyn można uznać za udany. Mnóstwo dzieciaków miało świetną, świetną zabawę. <clears throat> Mnóstwo konkurencji sprawiły, no, że dzieciaki chętnie w dużych ilościach przychodziły i brały udział w tych konkurencjach.
Żadne dziecko nie wyszło ze stadionu Gwarka z pustymi rękoma, ponieważ jeden ze współorganizatorów Stowarzyszenia Przyjaźń Dom Rodzina rozdało kilkaset jogurtów i drobnych upominków.
Dzieci w ramach podziękowania dodatkowego dostały jogurty i serki. Oczywiście po uprzedniej zachęcie na sprzątnięcie po sobie bałaganu.
Dzień Dziecka na stadionie Gwarka był pierwszą tego typu imprezą w tym miejscu. Organizatorzy zapowiadają jednak, że nie zamierzają poprzestać na tej jednej imprezie.
Głównym organizatorem na jego kompleksie sportowym, na K P Gwarek, nowy prezes, nowy pierwszy festyn, ale obiecał, że nie ostatni i będziemy się rozwijać, będziemy działać. Przed nami dopiero jest wiosna, a przed nami jeszcze wiele, wiele, wiele imprez.
No proszę, proszę, brawo dla K P Gwarek. Mało tego, że piłkę kopią, to jeszcze tańczą. Brawo, brawo i śpiewają. Wielkie brawa.